Dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie na kolejnym spokoju nauczycielskim. Ja nazywam się Renata Korolczuk i będę miała przyjemność spędzić dzisiaj ten taki grudniowy, już trochę przedświąteczny, już trochę końcoworoczny czas i moment. I za co Wam bardzo dziękuję. To jest taki moment, wiecie, w ciągu roku szkolnego i w ciągu naszego też takiego roku kalendarzowego, kiedy jest nam dość trudno. Zbliżamy się do przesilenia, dzień jest coraz krótszy i niedługo będzie <laughs> najkrótszy w roku. Jest szaro, ponuro, mało światła. Czekamy na święta, jak na takie wytchnienie trochę, na taki czas też, kiedy będziemy mogły i mogli poświęcić się temu, co dla nas jest ważne, naszym rodzinom, naszym znajomym, naszym przyjaciołom. Jest to też taki wyzwaniowy czas w pracy nauczycieli, nauczycielek, bo kończy się semestr, kończy się ta pierwsza część naszej pracy z naszymi uczniami i uczennicami i ten moment też niesie za sobą dużo wyzwań i no, takich też trudnych sytuacji. To są te momenty, kiedy część naszych uczniów i uczennic dostaje dużej motywacji, żeby coś poprawiać, coś zaliczać. Czasem my się denerwujemy czy frustrujemy tym. Czasem jest nam trudno zrozumieć, dlaczego w ostatniej chwili, w ostatnim momencie, dlaczego nie przez cały semestr, tylko dopiero teraz. I pojawia się też w związku z tym, co się dzieje na zewnątrz i także w związku z tym, co się dzieje szkolnie w naszym tym zawodowym życiu, pojawia się dużo emocji, dużo też takiego naszego już zmęczenia, bo pracujemy w zasadzie czwarty miesiąc bez dłuższej przerwy. Ja chciałam się z Wami podzielić taką moją obserwacją, bo uczestniczę dość aktywnie w różnych grupach i społecznościach nauczycieli na Facebooku. Czytam te informacje, jestem też na kilku portalach, które tam gdzieś zrzeszają rodziców również. I chciałam się z Wami podzielić taką moim takim wyzwaniem i taką trudną dla mnie sytuacją, bo czytam dużo takich informacji dotyczących bardzo ocennych i bardzo krytycznych, dotyczących naszej nauczycielskiej pracy. Pojawiają się informacje, wiecie, takie, czasem nie wiem w ogóle, jak się mam do nich odnieść, też tak samo ze sobą, niekoniecznie jako osoba, która miałaby to skomentować, o zawiązywaniu przez dzieci oczu, kiedy odpowiadają ustnie, o ustawianiu testów na 20 sekund na pytanie, żeby dzieci, uczniowie, uczennice nie mieli możliwości ściągania, o takim tworzeniu różnych takich struktur, żeby zminimalizować korzystanie przez uczniów i uczennice z jakichś dodatkowych źródeł w czasie pisania zaliczeń, testów czy sprawdzianów. I tak próbuję się jakoś z tym poukładać, bo bardzo dużo tych informacji to są takie informacje krytykujące naszą pracę i też bardzo oceniające całą grupę nauczycieli i nauczycielek, nie tylko jakieś konkretne pojedyncze osoby. I mam takie poczucie, że mniej jest tych informacji zwrotnych o tej całej rzeszy nauczycieli i nauczycielek, którzy wkładają mnóstwo serca w swoją pracę, którzy wkładają mnóstwo czasu w swoją pracę, którzy budują piękne relacje ze swoimi uczniami i uczennicami, przygotowują lekcje, ale też ten element sprawdzania, oceniania nie jest jakby najważniejszy dla nich czy najistotniejszy. I zaczęłam się zastanawiać, czy ja mogę coś tu zrobić, czy być może my nauczyciele też powinniśmy się jakoś bardziej zaangażować w to promowanie naszej pracy i w promowanie tych dobrych stron naszej pracy, tych dobrych przykładów. Bo mam wrażenie, że gdzieś tam no tak działamy jako ludzie, że wyłapujemy z rzeczywistości to, co jest jakąś nieścisłością, niezgodnością i bardzo często też tak działają te portale społecznościowe, że bardzo często dużo mówi się o tym, co jest negatywne, natomiast mniej jest postów, mniej jest też komentarzy dotyczących takich doświadczeń pozytywnych rodziców, nauczycieli i też młodzieży czy dzieci z tej pracy szkolnej. I tak trochę się, wiecie, ta końcówka roku nie pomaga, dlatego że po obu stronach, i u nas, i u naszych uczniów i uczennic, i także u ich rodziców pojawia się to napięcie i to takie, to nazywane jest czasem ta walka o ocenę. A my jesteśmy gdzieś tam w środku tego całego zamieszania i w jakiś sposób musimy sobie z tym radzić i w jakiś sposób też odnosić się do tego, ale też jakby radzić sobie z tym tak w środku, tak wiecie, tak w środku zwyczajnie po ludzku. I teraz w tym gorącym okresie przed końcem semestru chciałabym Was zaprosić nie do oceny, nie do krytyki, tylko do tego, co pozytywna dyscyplina proponuje nam jako bardzo takie nasze postawy czy działania wspierające i nas, i naszych uczniów, i nasze uczennice, czyli do zachęty i do doceniania.
I podzielę się z Wami takim moim też doświadczeniem z dwiema moimi przyjaciółkami matematyczkami. Postanowiłyśmy, że zrobimy sobie taki nasz prywatny kalendarz adwentowy. Każdego dnia jedna z nas po kolei, jest nas trzy na tej grupie, daje jakieś zadanie bądź wyzwanie, które mamy zrealizować tego właśnie dnia. I ja byłam pierwszą osobą, która miała to zadanie, wyzwanie właśnie sformułować i napisać na naszej grupie. I moim zadaniem było docenianie właśnie. Zaproponowałam, żeby każda z nas spróbowała na spokojnie pomyśleć o tym, za co tego dnia, w tym tygodniu czy w tym miesiącu, za co może siebie docenić, co w sobie docenia i za co może sobie podziękować. I powiem Wam, że nie było to wcale takie proste. Moje przyjaciółki powiedziały, że no wow, no to jest trudne, to jest trudne zadanie. Nie jest łatwo sformułować do samego siebie, do samej siebie komunikat, który będzie właśnie zachęcający, który będzie doceniający. I w tym okresie takim, gdzie wiecie, te oceny i te liczby, te stopnie tak mocno jakby gdzieś tam przesłaniają całą ideę naszej pracy z naszymi dziećmi, uczniami, uczennicami, to myślę, że temat doceniania i zachęcania może być z jednej strony bardzo trudny, a z drugiej strony mam takie nieodparte wrażenie, że niezmiernie ważny. Bo to jest ten moment, kiedy też możemy modelować właśnie komunikaty doceniające i zachęcające i trochę zdejmować ten ciężar taki, że tylko ocena, tylko ta cyfra, którą postawimy w dzienniku elektronicznym na pracy, na zaliczeniu, że tylko ona opisuje to nasze też takie obserwowanie tego, jak rozwijają się nasi uczniowie i nasze uczennice. Co jest dla mnie ważnego w komunikatach doceniających i zachęcających? One motywują moich uczniów i moje uczennice do pracy. I one motywują dużo bardziej niż piątki czy szóstki, czy niż plusy czy minusy. Słowa zachęty i słowa doceniania, mam wrażenie, takie skonstruowane bardzo indywidualnie do tej konkretnej osoby, do której ten komunikat mówię, są bardzo motywujące. Pokazują też potencjał i mocne strony moich uczniów i uczennic. Przede wszystkim biorą pod uwagę wkład pracy, jaki włożyli w różne nasze szkolne aktywności. Bardzo wspierają budowanie relacji między nami. Są też takim elementem informacji zwrotnej, dopełniają tę informację zwrotną.
Skupiają się na postawie, zachowaniu, a nie na ocenie czy krytyce osoby, do której taki komunikat formułuję. Są wspierające też w budowaniu poczucia własnej wartości moich uczniów i uczennic. Wspierają sprawczość dzieci, czyli pokazują, że ich działania mają wpływ na to, co się wydarzy. I bardzo mocno pokazują też nie tylko to, co jest tu i teraz, ale pokazują to, co jest dla mnie takie ważne, czyli jakie zmiany zaszły, jaki proces się zadział, jaki progres w różnych obszarach, nie tylko w biologii, bo ja akurat jestem nauczycielką biologii, nie tylko w tym moim przedmiocie biologii, ale też w ich zachowaniach, w ich otwieraniu się na różne rzeczy, czy w umiejętnościach i kompetencjach i tych edukacyjnych, i tych społecznych. Ja chciałam Was dzisiaj zaprosić do tego, żebyście posłuchali, posłuchały i być może ktoś z Was zechce skorzystać z kilku takich komunikatów, które są właśnie komunikatami zachęcającymi i doceniającymi. Ja skorzystałam z naszej niebieskiej książki Pozytywna, już Wam ją pokażę, którą znacie pewnie doskonale, Pozytywna dyscyplina w klasie, oraz z przewodnika dla nauczyciela i przewodnika do pracy z uczniami. Wybierając czy inspirując się też, żeby w jakiś sposób uporządkować te komunikaty zachęty i doceniania. To w pozytywnej dyscyplinie, jeśli mówimy o zachęcie, to mówimy o takich trzech poziomach. O zachęcie opisowej, o zachęcie doceniającej i o zachęcie wzmacniającej. I posłuchajcie teraz kilku takich komunikatów i tak gdzieś tam sami ze sobą, same ze sobą pomyślcie o tym, jakie emocje one w Was wzbudzają, co czujecie, co myślicie i co decydowalibyście i decydowałybyście, słysząc właśnie takie komunikaty. Zachęta opisowa. Zauważyłam, że jesteś dzisiaj zmęczona. Zauważyłam, jak bardzo cieszyłaś się z tej prezentacji, którą przygotowałaś na swoje zajęcia z uczniami. Widziałam, ile to dało Ci radości. Zachęta doceniająca, czyli doceniam i dziękuję. Doceniam, jak wiele wysiłku wkładacie nauczyciele i nauczycielki, tutaj ci, którzy jesteście dzisiaj ze mną, w przygotowanie waszych zajęć, w to, żeby one były i dla was, i dla waszych uczniów i uczennic ciekawe, atrakcyjne i przyjemne. Dziękuję wszystkim tym nauczycielom i nauczycielkom, którzy w swojej pracy budują dobre, życzliwe i oparte na szacunku relacje z uczniami i uczennicami.
Dziękuję Wam też za to, że dzisiaj tutaj ze mną jesteście, pomimo tego, że czas nie jest łatwy i ta końcówka roku jest też dla nas bardzo męcząca. I trzeci poziom to jest ta zachęta wzmacniająca. Wierzę, ufam, wiem. Wierzę, że zakończymy ten semestr w poczuciu takiego szacunku dla siebie, swojej pracy i w poczuciu szacunku dla naszych uczniów i uczennic. Wierzę, że poradzimy sobie z falą, taką może fala to zbyt mocne słowo, ale z takim zagęszczeniem krytyki i oceny naszej pracy, której będziemy doświadczać i doświadczamy za każdym razem co roku w momencie, kiedy kończy się semestr i kończy się rok szkolny. Wiem, że damy radę wytrwać w zdalnym nauczaniu i z dużą taką energią wrócimy do pracy stacjonarnej, mam nadzieję, że już całkiem niedługo. To takie komunikaty, które tutaj starałam się kierować bezpośrednio do Was, bo to chyba łatwiej jest jakby poczuć te emocje, to co czujemy, myślimy i pomyśleć o decyzjach, kiedy komunikat jest skierowany bezpośrednio do nas. I takie wypowiedzi, które są zachęcające, to jest okazywanie wiary i przypominanie, że potrafimy. Drodzy nauczyciele, od lat obserwuję, w jak wielu sytuacjach szkolnych i tych też zewnętrznych podnosicie swoje kwalifikacje, umiejętności, staracie się, aby wasza praca była coraz lepsza, rozwijacie się i nabywacie nowych kompetencji. Ciekawa jestem, to jest takie pytanie, te pytania też są tymi wypowiedziami wzmacniającymi. Ciekawa jestem, z czego jesteście najbardziej zadowoleni, kiedy patrzycie tak już z perspektywy 2 miesięcy pracy zdalnej z waszymi uczniami i uczennicami. Widzę i słyszę, że czasem czujecie frustrację, zmęczenie i czasem taką też niecierpliwość, kiedy wasi uczniowie czy uczennice kolejny raz, kiedy wracają ich jakieś zachowania, które są dla nas trudne i są dla nas wyzwaniem. Słuchajcie, na co teraz już niedługo, za tydzień będzie pora, za niecały tydzień? Co będziecie robić? Jakie macie plany na ten czas odpoczynku, świąt i bycia z rodzinami? Wiem, że jesteście osobami, które pomagają i potrafią pomagać sobie nawzajem i też waszym uczniom i uczennicom.
Chciałabym, aby ten czas po świętach był już czasem, kiedy wrócimy do pracy w salach. A wy co o tym myślicie? Czego wy byście chcieli? Teraz wykorzystam sygnał niewerbalny. No nie umiem robić serduszka, ale potraktujcie to jako serduszko. Przesyłam wam taki sygnał niewerbalny w postaci mojego trochę nieudolnego serduszka. Kolejny taki przykład komunikatu wzmacniającego to jest komunikat, który ma za zadanie stworzyć więź i przekierować naszą uwagę. Ten okres grudniowy, mam takie poczucie, że jest dla nas wszystkich bardzo ciężki i jednocześnie, słuchajcie, pomyślcie o tym, co dobrego i przyjemnego zrobicie dla siebie w tym czasie wolnym, który czeka Was tutaj niedługo, już w zasadzie za tydzień, za kilka dni. Mam nadzieję, że poczuliście taką moc komunikatów zachęcających i wzmacniających. Mam nadzieję też, że pomimo tej jakby gęstej, trudnej sytuacji końca semestru znajdziecie przestrzeń, żeby też takie komunikaty formułować do siebie nawzajem w waszych relacjach zawodowych z waszymi kolegami, koleżankami z pracy i że będziecie mieć jeszcze trochę tej siły i energii, żeby oprócz wystawiania ocen i oprócz tego poprawiania, wiecie, tego ciągłego i nieustającego oceniania prac przeróżnych, żebyście znaleźli też taką przestrzeń na to, żeby docenić to, co się wydarzyło u waszych uczniów i uczennic przez te kilka miesięcy, nawet jeśli to są drobne rzeczy, i żeby zachęcić ich do pracy i współpracy jako takiej alternatywie, czy tacy, tak może nie alternatywie, ale takiej przeciwwadze dla stopni, ocen, cyferek, liczb, procentów i punktów, bo nikt z nas nie jest liczbą, procentem ani punktem. Każdy z nas jest wrażliwą istotą zbudowaną z emocji i też my potrzebujemy tych wzmocnień, nasi uczniowie i nasze uczennice również. Bardzo Wam dziękuję z mocą życzeń takiego spokoju, odpoczynku i jak największej ilości takich sytuacji, kiedy będziecie ładować swoje nauczycielskie, ale też takie ludzkie baterie, bo one są też potrzebne. Oprócz tego, że jesteśmy nauczycielami, jesteśmy też przyjaciółmi, rodzicami, partnerami. Mamy wiele takich przestrzeni poza też szkołą, gdzie ta energia będzie nam bardzo potrzebna. Pozdrawiam serdecznie i doceniam bardzo mocno Waszą pracę i swoją również. I promujmy też to, co robimy dobrze, promujmy też takie nasze działania nauczycielskie, naszej grupy, wiecie, zawodowej, te, które są dobre, pozytywne, które są niesamowite i wspaniałe. I trochę też uczmy się takiego dystansu do tej oceny i krytyki, która w naszym kierunku płynie od innych. Z grudniowymi pozdrowieniami Renata, edukatorka pozytywnej dyscypliny.